Ostatnie wydarzenia w Syrii doprowadziły do znaczących zmian w polityce Niemiec wobec syryjskich uchodźców. Federalny Urząd do Spraw Migracji i Uchodźców BAMF tymczasowo zawiesił rozpatrywanie wniosków o azyl dla Syryjczyków. Decyzja ta została podyktowana zmieniającą się sytuacją polityczną w Syrii i wywołała szeroką debatę zarówno wśród niemieckich polityków, jak i społeczności międzynarodowej. Reżim Bashara al-Assada upadł, a w kraju panuje niepewność polityczna. W tym kontekście BAMF zdecydował się tymczasowo wstrzymać rozpatrywanie wniosków uchodźców z Syrii, powołując się na potrzebę przeanalizowania nowej sytuacji. Agencja podkreśla, że podejmowanie decyzji azylowych w warunkach niepewności byłoby przedwczesne. Eksperci zwracają uwagę, że Syria znajduje się obecnie w stanie anarchii. Wciąż nie wiadomo, która siła przejmie władzę i czy kraj będzie gotowy na powrót obywateli, którzy uciekli przed wojną. Decyzja BAMF wywołała różne opinie wśród niemieckich polityków. Partie konserwatywne, takie jak CDU i CSU, twierdzą, że Syryjczycy muszą zostać repatriowani, jeśli ma zostać ustanowiony trwały pokój. Politycy podkreślają, że Niemcy wypełniły już swoje zobowiązania humanitarne, udzielając schronienia setkom tysięcy Syryjczyków w ostatnich latach. Niektórzy urzędnicy państwowi zauważają, że pokój w Syrii może być powodem powrotu uchodźców do domu. Jednak dopóki sytuacja polityczna pozostaje niestabilna, nie należy spodziewać się masowej repatriacji. Niemieccy badacze migracji poparli decyzję o tymczasowym zawieszeniu wydawania statusów ochronnych. Zwracają oni uwagę, że obecne procedury powinny zostać poddane przeglądowi, aby uniknąć nieuzasadnionego udzielania azylu osobom, które mogą w przyszłości powrócić do Syrii. Eksperci podkreślają, że powrót Syryjczyków jest możliwy tylko wtedy, gdy istnieją gwarancje bezpieczeństwa, których obecnie brakuje. Syryjska diaspora w Niemczech liczy ponad 800 tysięcy osób. Większość z nich przybyła do kraju podczas kryzysu migracyjnego w 2015 roku. Pomimo prób integracji, wielu Syryjczyków napotyka trudności, takie jak bariery językowe, złożone procedury biurokratyczne i brak kwalifikacji, aby sprostać wymaganiom niemieckiego rynku pracy. Teraz, wraz z nową decyzją BAMF, ich przyszłość jest jeszcze bardziej niepewna. Wiele osób obawia się, że Niemcy mogą rozpocząć aktywną politykę repatriacyjną, jeśli sytuacja w Syrii się ustabilizuje. Niemcy od dawna uważane są za lidera w zakresie pomocy humanitarnej dla migrantów. Jednak ich ostatnie posunięcia odzwierciedlają zmianę ogólnego nastroju w Europie. Kraje takie jak Austria poszły już w ślady Niemiec i zawiesiły azyl dla Syryjczyków. Zmiany te pokazują, że państwa europejskie zaczynają nadawać priorytet interesom narodowym i przemyśleć swoje podejście do polityki migracyjnej. Jeśli Niemcy będą kontynuować zaostrzanie polityki, inne kraje UE mogą pójść w ich ślady. Dla Syryjczyków mieszkających w Niemczech sytuacja pozostaje trudna. Nie jest jeszcze jasne, czy sytuacja w ich kraju ojczystym się ustabilizuje. Nawet jeśli w Syrii zapanuje pokój, wiele regionów prawdopodobnie pozostanie zniszczonych, tworząc dalsze przeszkody dla powrotu uchodźców. Decyzja Niemiec sygnalizuje również możliwe zmiany dla migrantów z innych krajów, w tym uchodźców z Ukrainy. Polityka migracyjna wydaje się być coraz bardziej rygorystyczna, co może mieć wpływ na miliony ludzi. Decyzja Niemiec nieuchronnie wpłynie na politykę migracyjną w całej Unii Europejskiej. Jeśli Berlin będzie nadal zaostrzał przepisy, może to doprowadzić do nowej fali repatriacji i rewizji zasad pomocy humanitarnej. Pytanie brzmi, czy Europa będzie w stanie znaleźć równowagę między humanizmem a realiami ekonomicznymi? Odpowiedź na to pytanie zadecyduje o przyszłości milionów migrantów liczących na bezpieczeństwo i stabilność. Zmieniająca się polityka migracyjna Niemiec pokazuje, jak trudne stało się znalezienie rozwiązań dla międzynarodowych kryzysów. Kraj ten zmaga się z wyzwaniami wewnętrznymi, jednocześnie równoważąc zobowiązania humanitarne i interesy narodowe. Przyszłość syryjskich uchodźców w Niemczech pozostaje niepewna. Ale jedno jest pewne, niemiecka polityka nadal nadaje ton reszcie Europy. Zmiany w niemieckiej polityce migracyjnej stawiają syryjskich uchodźców przed trudnym wyborem. Podczas gdy sytuacja polityczna w Syrii pozostaje niepewna, a pytania o przyszłość tych ludzi wiszą w powietrzu, coraz więcej ekspertów zaczyna dyskutować o dwóch możliwych ścieżkach: repatriacji lub integracji. Co stanie się z setkami tysięcy Syryjczyków, którzy znaleźli tymczasowy azyl w Niemczech? Repatriacja jest jednym z najczęściej dyskutowanych scenariuszy. Niemieccy politycy, zwłaszcza przedstawiciele partii konserwatywnych, aktywnie promują ten pomysł. Ale co tak naprawdę jest potrzebne, aby go zrealizować? Dopóki sytuacja polityczna i militarna pozostaje słoneczna, powrót wydaje się niemożliwy. Repatriacja wymaga gwarancji bezpieczeństwa, które obecnie nie są dostępne. Nawet jeśli w przyszłości zapanuje pokój, wiele obszarów pozostanie zniszczonych. Brak mieszkań, placówek medycznych, szkół i miejsc pracy może w pewnym stopniu utrudnić powrót. Niemcy i inne kraje UE mogą być zaangażowane w odbudowę gospodarki, aby stworzyć warunki do powrotu. Jednak wymaga to znacznych zasobów i woli politycznej. Czy jednak sami Syryjczycy są gotowi wrócić do kraju, który wciąż nie podniósł się z wieloletnich skutków wojny. Dla tych, którzy nie mogą lub nie chcą wrócić, integracja staje się dostępna opcją. Jednak skuteczna integracja to złożony i wieloetapowy proces, który wymaga zmian zarówno ze strony państwa, jak i samych uczestników. Znajomość języka to kluczowy czynnik dla efektywnego rozwoju. Niemcy już oferują Syryjczykom możliwość nauki, ale nie wszyscy korzystają z tej okazji. Znalezienie pracy to kolejny problem. Wielu uchodźców boryka się z faktem, że ich umiejętności zawodowe i kwalifikacje nie są uznawane w Niemczech. Opracowanie specjalnych programów przekwalifikowania mogłoby przyspieszyć ich integrację. Poza gospodarką ważne jest, aby pomóc uchodźcom stać się częścią społeczeństwa. Dotyczy to zarówno różnic kulturowych, jak i walki z kryminalizacją, która niestety wciąż istnieje. Integracja to nie tylko droga do stabilności społecznej, ale także do korzyści ekonomicznych. Badania pokazują, że skuteczne zmiany mogą przyczynić się do rozwoju gospodarki kraju. Wola polityczna. Decyzje dotyczące repatriacji lub integracji zależą od priorytetów rządu. Jeśli polityka Niemiec przesunie się w kierunku zaostrzenia zasad migracyjnych, integracja może stać się mniej priorytetowa. Zasoby ekonomiczne. Oba kierunki wymagają znacznych nakładów finansowych, czy to na odbudowę gospodarki, czy na tworzenie nowych możliwości dla migrantów w Niemczech. Opinia publiczna. Temat pozostaje kontrowersyjny w społeczeństwie. Wielu Niemców popiera ideę repatriacji, podczas gdy inni apelują o humanitarne podejście i pomoc ludziom, którzy już stali się częścią społeczeństwa. Obecnie los Syryjczyków pozostaje niepewny. Niemcy stoją przed wyborem: kontynuować pomoc dla tych, którzy ucierpieli wskutek wojny, czy zmienić podejście na rzecz repatriacji. Decyzje te będą zależeć nie tylko od obecnej sytuacji, ale także od kursu politycznego Niemiec. Jak myślisz, którą drogę wybiorą Niemcy? Czy kraj będzie w stanie zachować równowagę między humanizmem a korzyściami ekonomicznymi? Podziel się swoją opinią w komentarzach.